Każdy dostał tyle, ile powinien dostać.
Piszą w internecie, że zabrałem.
Nie, ja jestem dawcą i hunterem, się dzielę, a to, żeby ja byłem pierwszy w Polsce, to też mi się trochę należało, bo, bo bez, beze mnie wy byście tego nie mieli.
Tak. Tak.
Ja tu jestem bez winy, mi się należało po prostu.
Ale tego Kati... Tego Catizena nikt nie chciał klikać. Zacznijmy od tego.
Tego nie trzeba było klikać, wystarczyło włączyć sobie ten.
No właśnie, ale mimo tego na Twitterach, jak wrzuciliśmy temat, to ludzie nie kleili tego, bo wydawało im się, że to jest słabe. No a wyszło na to, że to, co wydawało się, że jest słabe, to zapłaciło bardzo fajnie.
No bo to z czasem dopiero zaczęło odpalać.
No tak, no ale wtedy to już wiesz.
Ludzie lubią koty po prostu. Obczajcie sobie ten Singapur. To jest taka słaba <laughs> dzielnica, tak jak mówiłem. Idziemy zapolować na iPhone'a. Czy już ktoś nas wyprzedził?